Cześć, z tej strony Damian z kanału Lucki TV. Witam Was już chyba w siódmym odcineczku z vloga. Tak. Już siódmy odcinek, jeśli się nie mylę. Dzisiaj jest 10. Nagrywałem już dzisiaj jeden. Dwa. <clears throat> I nie wiem, bo jutro się u nas zaczynają ferie. I nie wiem, bo miałem nagrywać z Maćkiem, ale nie wiem, czy nagram z nim w pierwszy tydzień, czy w drugi, czy gdzieś w środku. Nie jestem tego pewny, bo to będę chyba jeden dzień u niego. Nie jestem tak pewny do końca. To jest taki vlog informacyjny. Tak. Tak, informacyjny vlog. Super to zabrzmiało. Nie będzie długi ten odcineczek, bo on będzie około 2 minut. Nie lubię długich nagrywać. W tym vlogu będzie po prostu o to chodziło, że my będziemy nagrywać różne rzeczy. Jakieś filmy fajne. Chwila, telefon dzwoni. Sorki, mama dzwoniła, ja ten. No. Teraz idę do sklepu. Chcecie jakieś poradniki jeszcze ten? Żebym nagrywał jakieś niepotrzebne nikomu z dupy wyciągnięte jakieś poradniki. Na przykład, nie wiem, jak zostać księdzem, jak wyjść z domu. Albo takie, no nie wiem. No to dobrze. Ja będę kończył. Żegnam się z wami, z moim hajsem, 20 zł, tak. Proszę. Chce ktoś? Mi niepotrzebny. Cześć, tutaj Bolesław Chrobry. Nie zapomnij dać suba i zostawić łapki w górę i komentarza. A jakiegoś dobrego, nie jakieś fejki, jakieś hejtowanie. Bolesław Chrobry chce suba i 20 lajków. Dziękuję. Bolesław Chrobry się pożegnał, czyli ja też się żegnam. Cześć, do widzenia, papa. Pa.